W związku z tym, że piosenka, którą zrobiłem wczoraj, wrzuciłem, ucieszyła się, przynajmniej większości z Was się spodobała, postanowiłem zrobić coś na szybko dzisiaj. Idę za ciosem. Chwała, pieniądze, sława, splendor. Zrobiłem coś taką krótką też, tym razem na melodię znaną. Można sobie gwizdać, śpiewać, klaskać. Proszę bardzo. Coś mnie zbudziło o 8 rano. Na kwarantannie o tej porze to bym jeszcze spał, lecz zwlekam dupę. Co tu się stało? Jestem ciekawy, więc do okna gnam. Patrzę listonosz, jak partigiano. Do głosowania właśnie dzisiaj kartę dać mi miał, wjebał awizo. Tyle go widziano i swoim polo w gazie odjechał w dal. Ti puta madre, ja ci pokażę, chociaż w pidżamie w jednym kapciu, ale biegnę tam, lecz kurzu chmura mnie przywitała i klapka skrzynki, która jeszcze gra. Jadę na pocztę o 8 rano, w jednym kapciu i pidżamie tako jakom stał. Oddawaj kartę, ty kurtizano, a ona do mnie mówi tak. Spokojnie, chłopcie, trzymaj distanso. Twoja karta na stoliku pośród innych tam, dlaczego pytam, jest wypełniona. Żebyś przypadkiem nie musiał sam. O partigiano, portami via. O bella ciao, bella ciao, bella ciao.